Wtorek, drugi tydzień zwykły. W pierwszym czytaniu z listu do Hebrajczyków autor zwraca uwagę na to, że nie tylko liczą się czyny i miłość, czyny i miłość. Bóg nie jest niesprawiedliwy, żeby zapomniał o czynie o miłości. I zachęca, żeby dalej w tym trwali, ale żeby jeszcze pamiętali o jednej rzeczy bardzo ważnej, jaką jest cierpliwość. Jaką jest cierpliwość? Przez wiarę i cierpliwość stają się dziedzicami obietnic. Obyście naśladowali tych ludzi, którzy przez wiarę i cierpliwość stają się dziedzicami, dziedzicami obietnic. I mówi o Abrahamie. Abrahamie, który otrzymał od Pana Boga obietnicę, jak miał siedemdziesiąt pięć lat, obietnicę, że stanie się ojcem narodów i czekał na spełnienie tej obietnicy lat dwadzieścia pięć. Mógł przez te dwadzieścia pięć lat myśleć, że Pan Bóg go oszukał. Mógł myśleć, że Pan Bóg tak naprawdę o nim zapomniał. Mógł myśleć, że to wszystko była tylko bajka, a tak naprawdę to był czas cierpliwości i oczekiwania. Wiara nasza sprawdza się nie tylko przez miłość, wiara nasza sprawdza się nie tylko przez czyny. Wiara nasza sprawdza się i objawia się również przez cierpliwość w oczekiwaniu. Cierpliwość w oczekiwaniu i pod tym względem powinniśmy patrzeć na, na Abrahama, na innych świętych, patrzeć i rozumieć, że, że, że głębia wiary czy siła wiary polega nie tylko na tym, że ja głośno krzyczę czy modlę się, żeby Pan Bóg mnie, mnie wysłuchał, ale potrafię w cichości serca czekać, nawet nieraz bardzo długo, na spełnienie Bożych obietnic. Psalmista mówi o tym, że wielkie są dzieła Pana i że zgłębiać je mają wszyscy, którzy je miłują. Zgłębiać je mają. Darasz, hebrajski czasownik, oznacza kogoś, kto szuka, szukam, poszukuję, zastanawiam się, pytam, chcę znaleźć odpowiedź. A więc jeśli są wielkie dzieła Pana Boga, jeżeli ja Pana Boga kocham, to ta miłość pcha mnie do tego, żeby poznać te dzieła, żeby poznać Go. Tak jak w miłości ludzkiej, jeśli kogoś kochamy, to chcemy go znać, go, poznać go bliżej, poznać jak żyje, poznać jak się ma, poznać jaka jest jego rodzina. Jest to absolutnie normalne, chcemy go poznać całkowicie do głębi. Tak samo z Bogiem. Jeżeli, jeżeli go kocham, to znaczy chcę zgłębiać Jego dzieła. Bardzo często wierzymy dlatego, żeśmy się przyzwyczaili, albo wierzymy dlatego, że, że nam jest tak dobrze. Natomiast warto byłoby sobie powiedzieć tak, jeśli kocham Pana Boga, to ja chcę poznać głębiej. Chcę poznać wiarę, chcę poznać religię, chcę poznać Kościół, chcę poznać Słowo Boże, chcę poznać sakramenty, bo to jest miłość, bo to wszystko świadczy o Panu, który, o Panu, którego kocham. I Ewangelia pokazuje taki przykład, na którym można się uczyć tego poznania Pana Boga. Otóż uczniowie zrywają kłosy w szabat.
Wielu ma do nich pretensje, że łamią, łamią spoczynek szabatu. A Jezus tłumaczy, można by powiedzieć, trochę tak tłumaczy, chce wytłumaczyć uczniów, dając taki kazus, że w Starym Testamencie też były takie przypadki. Nie ma się co aż tak doczepiać. Ale generalnie Jezusowi nie chodzi o to, żeby wybielić swoich uczniów albo żeby znaleźć jakąś wymówkę na ich zachowanie, tylko chodzi mu o to, żeby ludzie zrozumieli, że łatwiej jest postawić przykazania, przepisy prawa i powiedzieć, nie myślcie, tylko tak macie wykonywać. Natomiast o wiele trudniej jest szukać tego, co jest dobre. Szukać tego Boga właśnie w tych przykazaniach i nieraz będzie taka sytuacja, że to przykazanie trzeba będzie jakoś złamać, właśnie ze względu na większą wartość. Bo jak mówi Jezus, to przecież szabat jest dla człowieka, a nie człowiek dla szabatu. Szabat jest dla człowieka, a nie człowiek dla szabatu. W tym sensie szukanie Pana Boga jest ważne, jeśli Go kochamy, że jeżeli Go nie będziemy szukać, to jest takie niebezpieczeństwo, że zamkniemy się na poziomie tylko przepisów i praw i nakazów i nie będziemy rozumieć, że czasem są wyjątki, nie będziemy rozumieć, że czasem trzeba to inaczej pojmować. Nie będziemy rozumieć, że tam, gdzie jest miłość, trzeba czasem dużo głębszego zrozumienia. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.